Unia Oświęcim T V.
Aż trudno uwierzyć, że zespół, który <clears throat> ma pięćdziesiąt bramek strzelonych na koncie w sezonie, dzisiaj nie udało się ani, ani jednej zdobyć i porażka z Jastrzębiem zero do jednego.
No niestety, na pewno musiał się przytrafić ten mecz jeden, jedyny, no. Nie pierwszy i nie ostatni na pewno, że nie strzelamy bramki. Przytrafiają się takie mecze, bardzo dobrze broni bramkarz Jastrzębia. My nie zwieszamy głów i konsekwentnie idziemy dalej do przodu.
No a tak można było odnieść wrażenie, że troszeczkę, jak to się mówi po sportowemu, nie dojechaliście ten mecz, bo w pierwszej tercji, no, gra była <laughs> troszeczkę słaba.
No nie wiem, czy się zgodzę z tym, <laughs> z tym pytaniem, także Jastrzębie zaczęło mocno, my zaczęliśmy mocno ten mecz. Tak naprawdę z obu stron wyglądał jak gra w hokej, tylko rozbijanie się w błędach, także my odpowiadaliśmy na to, co przeciwnik, przeciwnik na to, co my. Także tak, tak się ułożył mecz, niestety w osłabieniu straciliśmy bramkę, nie wykorzystaliśmy przewag, nie wykorzystaliśmy szans, które były normalnie, no i niestety.
Unia Oświęcim T V.